Siostry i bracia zebrani na dzisiejszej Eucharystii. Z wielką radością witam Was wszystkich w imieniu księdza kanonika Zbigniewa Kanieckiego i Społecznego Komitetu Organizacyjnego Płockiego Parku Pamięci. Jest to piękna liturgiczna okoliczność, że relikwie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki przybywają do nas w trzecią rocznicę katastrofy polskiego samolotu rządowego pod Smoleńskiem. Dziś będziemy się modlić w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej, ich rodzin, którzy boleśnie przeżyli to nieoczekiwane rozstanie, aby dobry Bóg wynagrodził im przeżycia związane z utratą swoich bliskich. Powitajmy przedstawicieli rodzin poległych w osobach pani rodzice kapitana Ziętka, pani Jadwiga i Mieczysław Ziętek, pan Włodzimierz Fetliński, mąż pani senator Fetlińskiej. Także wiem, że jest pani profesor Bożena, rodzina pani profesor Bożeny Mamontowicz-Łojek. A także witam serdecznie rodzinę pani Januszko, Natalii Januszko. W dzisiejszej uroczystości uczestniczą dostojni goście reprezentujący władze państwowe i samorządowe, z których obecności bardzo się cieszymy. Serdecznie witam marszałka województwa mazowieckiego, pana Adama Struzika, który mimo wielu innych zadań zaszczycił swoją obecnością naszą uroczystość. Gorąco witam starostę płockiego, pana Michała Bożko oraz przewodniczącego Rady Powiatu, pana Adama Sierockiego. Witam także wiceprzewodniczącego Rady Miasta Płocka, pana Lecha Latarskiego. Witam parlamentarzystów, pana Piotra Zgorzelskiego oraz Wojciecha Jasińskiego. Witam radnych powiatu płockiego, pana Daniela Zaborowskiego i pana Henryka Kamińskiego. Serdecznie witam wójta gminy Stara Biała, pana Sławomira Wawrzyńskiego wraz z przewodniczącym Rady Gminy Stara Biała, panem Janem Wrześniewskim, radnymi oraz sołtysami.
Szczególnie gorąco witam służbę porządkową przy parafii świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu w Warszawie, która przywiozła nam dzisiaj poświęcony w dniu 7 kwietnia 2013 roku relikwia z relikwiami błogosławionego księdza Jerzego. Witam poczty sztandarowe. Serdecznie witam druhny i druhów strażaków, konny pluton ułański, przedstawicieli mediów, prasy, radia i telewizji oraz wszystkich, których nie wymieniłem, a połączyli się z nami przez modlitwę w naszej intencji. Budowany przez nas Płocki Park Pamięci Katyń-Smoleńsk to miejsce, które wzrusza serca, budzi patriotyzm i przyczynia się do pozytywnych postaw Polaków. To tu, w szumie 96 dębów, słychać bolesną historię mordu dokonanego na polskich oficerach w Katyniu, Smoleńsku i Ostaszkowie. Tu też, w 96 kamieniach, żyje elita polskiego narodu, która ze swoim prezydentem Lechem Kaczyńskim zginęła tragicznie na smoleńskiej ziemi 10 kwietnia 2010 roku. Otrzymane w dniu dzisiejszym relikwie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki traktujemy jako znak Bożej Opatrzności i dopełnienia bliskości patrona rodzin smoleńskich, które obejmujemy comiesięczną modlitewną pamięcią. Głęboko wierzymy, że Płocki Park Pamięci i wszystkie podejmowane przez nas inicjatywy będą służyły Bożej chwale, jedności Polaków, trwałej pamięci o tych, za których oddał życie błogosławiony ksiądz Jerzy. Sługa Boży ksiądz Jerzy miał do dyspozycji tylko Boże Słowo. Nie spiskował przeciw panującym nad narodem komunistom. Nie przygotował przeciw nim żadnych zamachów. Nie obrzucał ich obelgami. Nie wzywał do nienawiści. Przeciwnie, wzywał do wybaczania, pojednania i spokoju społecznego. Ksiądz Jerzy nie głosił żadnego programu politycznego. Głosił tylko Boże Słowo. A jego największą bronią było hasło: zło dobrem zwyciężaj. Ufamy, że za przyczyną naszego patrona to miejsce Płocki Park Pamięci Katyń-Smoleńsk 2010 zawsze będzie miejscem troski o ojczyznę i miłości braterskiej. Niech z serca popłynie nad tymi dębami popłyną słowa hymnu narodowego: jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Stanisław Małkowski rozpocznie dzisiejszą liturgię znakiem krzyża. My tutaj jako Polacy pragniemy złączyć się ze wszystkimi Polakami. Zaśpiewajmy nasz hymn narodowy.
Poczty sztandarowe baczność!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Poczty sztandarowe spocznij!